Dzień dobry wszystkim, witam Was w dniu dzisiejszym. 1 listopada, bardzo ważny dzień Wszystkich Świętych. Tego dnia odwiedzamy groby naszych najbliższych. Szczególny moment, kiedy możemy przytoczyć wspomnienia o tych, którzy od nas odeszli, których już nie zobaczymy, o tych, których już nie usłyszymy, ale będziemy mieć ich w pamięci, będziemy o nich rozmyślać, przywoływać historie, które nam się przydarzyły z tymi ludźmi, czy to z rodziną, czy z przyjaciółmi, ktokolwiek był dla nas po prostu ważny. I myślę, że to jest piękne też, że możemy mieć te wspomnienia. To jest to, o czym ja kiedyś powiedziałem, że wspomnień wam nikt nie zabierze. I teraz kreując tą naszą rzeczywistość, która czasem nie jest łatwa, która czasem jest wręcz tragiczna, ale musimy robić wszystko, żeby doprowadzać właśnie do tych szczęśliwych momentów, do tych momentów, które będą nam sprawiały radość, do tych momentów, które pozwolą nam później zapamiętać tych, którzy są z nami, którzy spędzali właśnie ten szczególny czas, będąc w naszym towarzystwie, i właśnie oni sprawią, że będziemy o nich mogli później pamiętać, jak już odejdą, jak już ich właśnie nie będzie. I dzisiaj nie będzie o polityce, dzisiaj nie chcę dyskutować właśnie o tym całym bagnie, jakie nas otacza, bo polityka to jest bagno. Ktoś oczywiście powiedział, że jeżeli my się nie zainteresujemy polityką, to polityka się zainteresuje nami. I oczywiście to jest prawda, ale odpuśćmy sobie tego jednego dnia. Ten jeden dzień niech po prostu będzie w zapomnienie o tych wszystkich Helmutach, o tych wszystkich Nescafe, dwa w jednym, Putinatorach, kaczorach i jeszcze innych sataniachach i tak dalej. Zostawmy ich chociaż raz na bok tego jednego dnia. Oni też kiedyś umrą. To jest wspaniałe. To jest wspaniałe, że oni kiedyś też odejdą z tego świata i najlepsze w tym wszystkim jest to, że oni nic nie zabiorą ze sobą. Że to, co nagromadzili, te majątki, te rzeczy, które ukradli, które w jakiś sposób pozyskali, na pewno nieuczciwy, to po prostu to pozostanie po nich. Oni tego nie zabiorą. I ja im kibicuję właśnie, żeby ich spotkała zasłużona kara. Właśnie ta kara, jaką jest, no właśnie co, odejście z tego ziemskiego, jak się to mówi, z ziemskiej, z tej ziemi po prostu, tak. Ktoś tam dronem chyba lata i mnie rozprasza. Tak to jest. Także taki dzisiaj vlog z takiej refleksji wzniosłej. Długi wstęp. Serdecznie Was zapraszam.
Ja wiem, że jestem teraz w polach nicości, ale jest taki wiersz W moim lesie, Maria Pawlikowska-Jasnorzewska. W moim lesie, gdzie wiatr się uczy modlitwy, drzewa jak starzy, święci stoją cicho, mchy pachną snem i zapomnieniem, a słońce, gdy przez liście się sączy, ma kolor dawnego szczęścia. Tu każda ścieżka prowadzi donikąd, lecz idąc nią, wiesz, że jesteś u siebie. Czas przestaje istnieć, tylko serce bije, jak dziękczynny dzwon w pustym kościele. Poezja to jest coś, co nie jest raczej mi bardzo znane. To nie jest coś, czym ja się jakoś bardzo fascynuję, ale chciałem przytoczyć jakiś wiersz. Taki z refleksji wzniosłej, żeby po prostu zaakcentować ten dzisiejszy dzień, żeby wszystkich was zachęcić do jakiejś refleksji, do jakichś właśnie wspomnień, o których powiedziałem na początku tego dzisiejszego vloga, żebyście rozpamiętywali o tych, o których już właśnie nie ma z nami. Ja będę pamiętał o mojej babci jednej, o mojej drugiej babci, o moim jednym dziadku, o moim drugim dziadku, o pradziadkach. Przypomnijcie sobie, czy ktoś z was kojarzy waszych pradziadków. Czy nawet pamiętacie, jak ci ludzie mieli na imię, bo z tego, co zauważyłem, to niektórzy nawet tego nie pamiętają. I jak to jest, że właśnie mija taki czas i o tych ludziach się później już w ogóle nie pamięta, już odchodzą całkowicie w zapomnienie. Ja właśnie tak sobie kiedyś pomyślałem, bo ja nie chcę być <laughs> osobą sławną robiąc tego YouTube'a, ale tak sobie myślałem, robiąc też ten content na YouTubie, że może coś zostawię po sobie, że gdzieś te filmy zostaną w tych otchłaniach tej platformy. Jeżeli ona będzie jeszcze istniała, a może nie będzie, nie wiem. Kolekcjonuję co ważniejsze filmy na dyskach, mam już ich kilka. I taką miałem też refleksję, że może przez to nie zostanę też zapomniany przez wszystkich ludzi. Aczkolwiek łudzę się pewnie. I myślę, że to jest takie trochę przykre. To taka kolej rzeczy, która następuje. No bo będą o mnie, powiedzmy, pamiętać najbliżsi, tam Karim, tak, Anna. Ja nie wiem, kto też w jakiej kolejności odejdzie z tego świata, bo różnie może być. To jest, jak my to możemy zawsze powtórzyć, nie znamy ani dnia, ani godziny. Ale w ich sercach, w ich umysłach będę na pewno zapamiętany. Tylko jak już dalej, jak już później. Później ci, którzy nie mieli ze mną styczności, no to nie będą o mnie po prostu pamiętać. Zastanówcie się, jakie to też jest z jednej strony przykre. I są te groby takie czasami nieodwiedzane. Lubiałem, chodząc na cmentarz, zostawić gdzieś zawsze taką, miałem jedną świeczkę więcej, żeby Zapalić właśnie na jakimś grobie, czy to nieznanego żołnierza w Krakowie, na cmentarzu rakowickim, czy po prostu gdzieś, gdzie widziałem, że ten grób był całkiem zapomniany. On był, ale zarośnięty takimi krzakami jak tutaj, taką trawą. Tam nikt nie przychodził. Nie wiem z jakiego powodu, bo nie znałem tej osoby, która tam leżała, nie znałem historii tego człowieka. Gdzie jest rodzina? Może ta rodzina też już nie żyje, albo się po prostu nie interesowali tym kimś. I właśnie zawsze wychodziłem z takiego założenia, żeby zostawić tą świeczkę zapaloną, tego znicza takiego. Upamiętnić też kogoś, kogo nie znamy. To jest takie fajne, myślę, bo zatrzymanie się w tym miejscu, właśnie ten symbol tego ognia, takie ciepło bijące, jeszcze fajnie jak to wygląda na cmentarzu, gdy jest ciemno już, zaczyna się robić taki zmrok, to wtedy ma to taki swój szczególny też nastrój. I myślę, że upamiętnienie właśnie kogoś też, kogo nie znamy, zmówienie jakiejś modlitwy za tą osobę, jeżeli ktoś jest oczywiście wierzący, a ja jestem, mimo że z Kościołem mam trochę na bakier, ale to trzeba rozgraniczyć Kościół, a wiara, tak? To są całkiem dwie inne rzeczy w moim przekonaniu. I zmówienie tej modlitwy, właśnie taka chwila refleksji, myślę, że to jest coś naprawdę wspaniałego i warto wykrzesać to z siebie i spróbować właśnie zrobić coś dla kogoś innego. Ja myślę, że ten dzień w Polsce jest naprawdę tak przestrzegany, tak naprawdę celebrowany tak jak być powinno przez większość ludzi. Bo czasami są takie dni, że jak na przykład Dzień Niepodległości, który się zbliża i wtedy ludzie traktują to, o fajnie, długi weekend, jak tam wypadnie w jakiś taki okres, gdzie to się wpisuje po prostu w kalendarz i wtedy ci, którzy idą na jakiś Marsz Niepodległości, no to idą, ale większość ludzi traktuje to po prostu od tak, jako dzień wolny dodatkowo, ale ten dzień, jakim jest Wszystkich Świętych, dzień zaduszny, dnia następnego ludzie, widzę, że do tego podchodzą naprawdę serio, chodzą na te cmentarze, odwiedzają właśnie bliskich i myślę, że to jest naprawdę coś wspaniałego. Tutaj w Rumunii też obchodzi się Dzień Zmarłych kilka razy do roku, ale nie jest to tak jak w Polsce. Ja nawet nie pamiętam dat, kiedy to się obchodzi tutaj. Ten Nana mi mówiła, że też jakoś wkrótce, czy dzisiaj właściwie, ale nie widzę tych ludzi. Widziałem, okej, znicze tam w jakimś Lidlu sprzedawali, były. Tutaj często ludzie zapalają świeczki. Tu jest fajny też zwyczaj w kościele ortodoksyjnym, jak ludzie zapalają na każdej mszy świecę. Ja to wielokrotnie robiłem, nie będąc oczywiście tej wiary, ale myślę, że symbol jest naprawdę fajny, żeby zapalić świeczkę. Są takie dwie kapliczki przed kościołem i zapalacie tutaj świecę za osoby żyjące i za osoby zmarłe. Osobno. No i można oczywiście odmówić modlitwę, co ja często robiłem właśnie stojąc tam przed kościołem i celebrując właśnie w ten sposób. I to jest wszystko, jeśli chodzi o tego dzisiejszego vloga. Nie ma co przedłużać. Takie moje refleksje wzniosłe tego dzisiejszego dnia. Do polityki to jeszcze będzie czas, żeby wrócić, żeby to wszystko omawiać, żeby tym wszystkim się udławić nawet. I jeszcze na pewno wiele przeżyjemy i będziemy musieli się mierzyć z tym, co nam ci ludzie serwują i tak dalej. Ale dzisiaj odpuszczamy. Dzisiaj refleksja. Dzisiaj koniec z tym bagnem. Koniec z łajnem. Dzisiaj nie będziemy przerzucać łajna, nie będziemy opróżniać szamba. Dzisiaj nie. Dzisiaj stop. Dzisiaj jedno wielkie stop z tym wszystkim. Aż się potykam. Takie mnie refleksje <laughs> wzniosłe tutaj nadeszły, najechały. Także tak to jest. Tyle. Pozdrawiam Was właśnie z tej nicości, gdzie opowiedziałem o czymś, o tym, co chciałem dzisiaj tutaj przekazać w dniu dzisiejszym. Piszcie Wasze komentarze, subskrybujcie kanał. Zachęcam do refleksji. Nie musi być wzniosła, ale jakiejkolwiek. Tyle z mojej strony. Zdrówka Wam życzę i pamięci o tych, których już z nami nie ma. Trzymajcie się. Pa, pa.